Cześć i witamy was wszystkich w kolejnym odcinku Dragon Ball FighterZ. Być może dodam to fajne intro. W każdym razie, teraz zaczynamy grę. I dzisiaj sobie pogramy, moi drodzy, nie w Local Battle, ani nie w History, tylko sobie normalnie pogramy przez internet też nie, bo nie mamy subskrypcji PlayStation Plus Plus.
Mogę pokazać?
Dzisiaj sobie pogramy w Arcade. Arcade. No, no pokaż. Adaś wam chce pokazać, w co on gra.
Ja chciałam wam pokazać moje postacie z Brawl Starsa.
Tylko nie rusz kamery, łódź. No.
To mam takie.
Dobrze, już, już tam. No. Dobrze, a my sobie gramy w FighterZ. Jak tutaj widzicie, dzisiaj będziemy grali w Arcade. I będziemy po prostu przechodzili sobie poszczególne poziomy. W Arcade chodzi oczywiście o to, żeby przetrwać jak najwięcej misji lub walk i im więcej przetrwamy, tym mamy więcej, jakby to powiedzieć, yy, no nie dostajemy za to postaci, ani map, yy, być może jakąś muzykę dostaniemy, czy punkty, czy pieniądze, coś takiego, nic poza tym. Więc tak, pierwszą postacią, jak widzicie, tutaj przeszłem całą grę, bo dostałem trzy nowe postacie, czyli Goku, Super Saiyan God, Super Saiyan, Vegeta, Super Saiyan God, Super Saiyan i oczywiście główną antagonistkę tej gry, czyli Androida dwadzieścia jeden. Ona ma chyba coś takiego, że jak zdobędzie jakieś cztery coś tam fazy yy, w walce, to się, nie wiem, chyba przemieni czy coś, ale jeszcze tego nie próbowałem, więc nie wiem. No ale dobra. Na pierwszy rzut weźmiemy sobie Goku Super Saiyan God.
ほら、ワクワクしてきたぞ。
Oczywiście gram po japońsku, nie po angielsku, bo angielski w anime to jest najgorsze, co może być. Drugą postacią to będzie Gohan Teen, czyli młody Gohanek w formie Super Saiyan dwa, której rozpieprzył Cela oczywiście, perfekt.
僕、本当 は戦い たくないんだ。殺したくないんだよ。お前みたいにひどいやつでも。
No i trzecią postacią będzie mały Bubu, tylko dlatego, bo jeszcze nim nie grałem. Strój se weźmiemy, hmm, drugi, tutaj se weźmiemy, no powiedzmy, a jasny chciałem, ale sobie wezmę ciemny. A Bubu, wszystkie inne kolory masz, tak powiem, do dupy, bo są jakieś dziwne, murzyńskie, jakieś takie, nic nie mam do murzynów, ale ten kolor mi się nie podoba, tylko ten różowy, więc weźmiemy właśnie taki różowy.
I moi drodzy, w tym arcade jest ogólnie masakra, bo o ile na normalnym poziomie czy tam łatwym da się to przejść na B czy na tam wyższej randze, no tam D to najsłabsza, to tam nie polecam na takiej, bo tam gówno dostaniemy. Ale już na A czy S, no to takie lepsze nagrody. W każdym razie mamy tak, drogę węża, mamy mm, taką walkę w przestrzeni. Mamy również y, w kapsule y, takiej specjalnej przeznaczonej do treningu w Dragon Ballu. Y, mamy tutaj siedem postaci do pokonania, ale tak, mamy tutaj też takie randomowe walki na tych samych planszach yy, czy mapach treningowych, aczkolwiek jeśli przejdziemy jedną z nich, to wtedy nam się odblokowuje poziom trudny. No i na tym poziomie trudnym was zapraszam dzisiaj do, do obejrzenia y, trzech walk, bo trzy są właśnie. A jutro czy kiedyś indziej, jak będziemy może mieli więcej wyświetleń, bo byśmy chcieli mieć więcej wyświetleń, bo mamy bardzo mało, więc może więcej ludzi nas zacznie oglądać, to tam pomyślimy, czy częściej dawać odcinki z gier, czy z vlogów, czy, czy kij wie czego, nie? To mówię, zobaczymy, jak się tam rozwinie. Oby było lepiej niż jest, bo kurde, czterdzieści wyświetleń to jest malutko. No więc mówię, dzisiaj sobie zagramy na poziomie trudnym. No tutaj nam się wyświetla ilość przeciwników i na pierwszy ogień pójdzie trzech najwspanialszych Super Saiyan, czyli jak wnioskuję Vegeta, Trunksik i Goku. A mamy Goku w formie Blue, Gohana w formie Super Saiyan dwa i Kid Buu, dobra. Więc skończę. Dosyć pieprzenia, czas tutaj wam pokazać przeróżną kombinację ciosów i super muzykę, super grywalność. Ta gra właśnie to ma. Goku Super Saiyan Blue to jest właśnie to!
早く始めようぜ。
No pośpieszmy się i zacznijmy tą walkę w końcu.
俺はスーパーサイヤ人、孫悟空だ。
No, jestem Son Goku, jestem Super Saiyanem, wiadomo. Dobra, zaczynamy!
どうだ。お前の出番だぞ。
No, już tutaj się zaczyna, widzicie, ostro. Kuba, nie w górę. Dobra, o, dobrze, nie, źle, o.
Kurde. Dobrze. Dobrze, Bubu. No, o to chodziło. Prawe Vegeta. O, dobre. A to Jezus, Boże święty. O Boże, ta kulka jest super. Widzę. Shit this. Shit this. Ale mnie traleje. Ale mnie traleje. Ale mnie teraz kurwa niszczy. Ja pierdolę. Przepraszam. Ale się podnieciłem. Dobra, Kamehameha z góry. I Gohanex. Który nie trafia. Kurwa. Przepraszam, ale nie wiem, jak tu się robi blok. Dobrze, ło, ale to ja combo mu zrobiłem. Dobrze, dobrze, lej go. Lej pizdeczkę. O, widzicie? I to jest super, bo tutaj się można przenieść na planszę z jednej na drugiej. Ale dobra, koniec pieprzenia, bo mówię. My tu musimy napieprzać ostro. Bo tutaj się tyle dzieje na ekranie, że po prostu... Znaczy jak się umie grać, nie? Bo jak się nie umie grać, też można zrobić fajne komba, dwa kwadratem i trójkątem czy kółkiem. Ale jeśli chcecie się czegoś więcej nauczyć, to trzeba pokombinować z gałką, z kółkiem i z kwadratem. I z, i z trójkątem to chyba nie. Z X-em jeszcze. A z R jeden i gałkę, no tam są supermoce, nie?
今の僕はどんな人間だ った
Ale, ale tak z samym trójkątem, kwadratem, kółkiem, X-em to nam gówno wyjdzie, nie?
僕は負けない。絶対に。
No cek, ale to dupy ta ranga, nie podoba mi się. Dobra, siedem minut się nagrało, prawie osiem. Mam nadzieję, że zdążę wam pokazać wszystko. W sensie tą rundę całą. Dobra, Goku Super Saiyan God, Gohan Teen, Ga, Kid Buu kontra C, kontra Goku Super Saiyan, Gohan Teen. Kurde, nie wiem, co to jest za drużyna, bo nie przeczytało mi się. Cholera. A znowu brak miejsca, nie no, do dupy z tym miejscem. Do dupy mam to miejsce. Dobra.
お互い目いっぺいやろうぜ。
No, daj mi się wszystko. Ale piękna muza, uwielbiam, nie? Taki typowy rock po prostu. Goku, czy ty naprawdę masz mnie zamiar pokonać w tym czasie? Interesujące. Och! A to jest ta muza do walki, nie? Dobra, zniszczę cię, gnoju. Zniszczę cię jak, kurde, jak nie wiem. Zniszczę cię, zniszczę cię. O Boże.
No, spieprzaj ode mnie, człowieku. O ty gnoju jeden. Ale ci teraz dam. O Boże. Ale teraz było! O! Dawaj go, Kid Buu, jak dziwkę, dawaj. Jak mokrą dziwkę. Kurwa. Oż ty w pizdu, co tu się dzieje? Ja pieprzę. No zrób to moc, idiota. Brawo. I teraz go Goku załatw go, załatw go. Załatw, załatw, kurwa. <clears throat> Przepraszam za przekleństwa, ale to jest podekscytowanie. O Boże. Dobrze tam, ile mi zostało miejsca, nic nie widzę. No zrób mu atak, Gohan, do cholery. No w dupę kopany jeża, no. No nie, tylko nie to. Nie. Kid Buu, szybko. Szybko. Drugi, drugi atak, kurwa, kółkiem. Kółkiem, kół. No kółkiem rób to. Ja pieprzę, nie, nie, no nie. Ja tego Cela nie lubię, nie? On takie kombosy, kurwa, napierdala, nie? Że tam jest, kurwa, tu, potem tam, potem tam srami. I mi nic nie wychodzi potem. No nie, zabije mnie, no shit. No i znowu przeniesienie planszy, nie no, ja to chyba przegram, ale dobra. Bądźmy dobrej nadziei. Kurwa. Jezu, co ja zrobiłem teraz, bo ja nie wiem. Gdzie Cela, gdzie Cela wyjebało? Gdzie go wzięło? No rób drogą moc, ty pedale, no. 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 No kurwa. Nie no. No zabił mnie. No co dosyć mnie, no co ty? Jezu. No zabij gnoja, zabij. Zabij gnoja. Zabij, kurwa. O Boże, zajebie mnie. Ty kurwa. A, przepraszam, przegrałem, dobra. Ach, znowu muszę zwolnić miejsce i nagram drugi odcinek, yy, mm, żebym wygrał tą rundę chociaż, chociaż mi punktu trochę odejmie przez tą głupią przegraną, kurde. Dobra, to pozdrawiam.